Asiu, cieszę się, że Cię widzę. Jesteśmy dzisiaj na premierze GQ. Magazyn debiutuje w Polsce. Z czym Ci się kojarzy ten magazyn?
Znaczy GQ zawsze, wiesz, jest znany, że przystojność, sex appeal, pewność siebie, sukces. I wiesz, muszę się przyznać, że ja byłam na okładce też GQ w South Africa, tak, 20 lat temu właśnie jak tutaj jechałam, z ciekawości chciałam zobaczyć, w którym roku to było i to było w 2005 roku, co byłam na okładce.
No to rocznica piękna przypada w tym roku. A chciałabyś być na polskiej okładce?
Why not? Wiem, że to wiesz, zawsze faceci, ale jakoś South Africa zdecydowali mieć kobietę. No wiesz, może Polska też na to się otworzy.
Z czym Ci się kojarzy męskość?
Z pewnością siebie, sukcesem, no, z osobą, która jest, wiesz, miła, duże serce. Myślę, ale tak, pewność siebie myślę, że najbardziej.
Asiu, nie mogę oderwać od Ciebie wzroku. Jesteś przepięknie dzisiaj ubrana, ale tak jak zawsze zresztą.
O, bardzo mi miło.
Opowiedz mi właśnie, co masz na sobie.
Powiem ci, że ja sama to dla mnie secret, bo nie wiem tak naprawdę, ani mój stylista nie wie, to może wy zobaczycie i zgadnicie, kogo mam na sobie. O tak, dobrze, czekaj. La Femme Lingerie? O, La Femme Lingerie, okej, La Femme Lingerie. Się dowiedziałam, jest teraz, jest top news. <laughs>
Jest top news! A biżuteria?
Biżuteria moja, bling, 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 a to nie wiem, to nie wiem, to dodatkowo.
Bo ja tu ostatnio czytałem artykuły, że ty wychodzisz w milionach na te ścianki.
No nieraz, wiesz, są takie eventy, gdzie więcej, wiesz, tego bling bling jest, ale tak na co dzień no nie wychodzę, bo też no niebezpiecznie tak naprawdę wychodzić z brylantami, jak jest za drogo, ale wiesz, na takie eventy, gala czy coś takiego porządnego, to no, trzeba, why not? Wtedy wiesz, pokazujesz, co masz i jesteś dumna z tego, a tak na co dzień na pewno tak nie chodzę, bardziej chodzę w dresach, wiesz, włosy do góry, no make-up, taki relax look. To dla mnie to, wiesz, takie wyjście to jest big deal, bo już ponad 20 lat, wiesz, jestem na eventach, robię te, wiesz, show biznes, to jak jestem w domu, lubię się, wiesz, relaksować i być, wiesz, w kapciach czy w jakichś tam wygodnych butach.
A jak dbasz o swoją cerę?
Wiesz co, codziennie robię ten taki cold plunge na twarzy, że lód z wodą, dużo kremu, bo ja mam suchą skórę, no i też robię ten osocze. Tak.
Ale z tym wodą z lodem, to ty tak faktycznie nurkujesz w tej misce, czy jak to jest?
Tak. Podobno trzeba robić to trzy razy. Ile tam się wytrzyma? Ja gdzieś tak może 10-15 sekund za każdym razem i trzy razy co rano to robię.
A jeśli chodzi o medycynę estetyczną, plastyczną,
Znaczy, wiesz co, kiedyś wiadomo, tak, botoksy takie, to tak, ale lasery, ale teraz tylko właśnie woda, ta zimna, lodowata, no i osocze, tak naprawdę. Wiesz, myślę, że to jest takie, co działa i jest osocze tak naprawdę naturalne, zdrowe. Nie chcę żadnych takich, wiesz, chemii, takich rzeczy i lasery naprawdę kiedyś mi bardzo zniszczyły twarz. Zrobiły tak, że ludzie się pytali: jejku, jak dużo schudłaś? Ja mówię: nie, nie schudłam, tylko tusz na twarzy mi to zjadło. Lasery, broń Boże, żeby dziewczyny nie robiły, bo to jest big bullshit.
A solarium?
Tylko kasa. Wiesz co, kiedyś chodziłam na solarium, teraz używam samoopalacz. Jak widać, dzisiaj chyba nie za dużo, bo jestem biała, wiesz, jak ściana. Ale no, jak byłam młodsza, to na pewno używałam, wiesz, korzystałam z solarium albo na słońcu, ale zawsze chroniłam twarz. Nigdy nie opalałam twarzy.
A co myślisz o Ozempiku? Ten, który podobno potrafi odchudzić błyskawicznie.
Dla mnie to jest masakra. Dla mnie, wiesz, nie ma tak naprawdę, nie wiadomo, co z tego będzie. Dużo mówią, że właśnie ślepota może przyjść, że może całkiem ci zniszczyć system. Mamy znajomą, rodziną znajomą, co musiała operację mieć na oczy, bo by była ślepa po tym, że dla mnie w życiu bym tego nie dotknęła. To, co mówię, jak ktoś chce schudnąć, fitness i taśmę na buzię i nie jedźcie. Dieta. To jest, wiesz, nic nie jest easy fix. Nigdy nie jest nic łatwe. Trzeba ciężko pracować, żeby coś osiągnąć. Dla mnie takie quick fixes nie są zdrowe.
Asiu, a jak spędzisz święta Bożego Narodzenia?
Wjeżdżamy w góry, całą rodzinę
Wynajęłaś.
wynajęłam duży dom w Wyoming, w Jackson Hole. I cała rodzina ze Chicago, tam ciocia, wujek, kuzyny, dzieci. Jedziemy w góry i wszyscy będziemy w jednym domu na 6 dni. No i będzie super fajnie, tak rodzinno. Jeszcze nigdy nie byliśmy razem wszyscy w jednym domu, bo to będzie 9 dorosłych i 6 dzieci. Będzie się działo, będzie interesting, ale wiesz, Asia bardzo się cieszy, to myślę, że będziemy mieć super czas. Taki prawdziwy, rodzinny moment.
Macie jakieś takie tradycje rodzinne?
Wiesz co, moja mama z ciocią już planują właśnie robić, wiesz, pierogi, ciasta, wiesz, płatki, żeby między sobą dawać na kolacji, na Wigilię i dzielić się opłatkiem, tak.
Dzielić się opłatkiem chcecie, tak?
To wie, mama tego trzyma i co roku to robimy. No i wiadomo, prezenty dla dzieci. No nie dla dorosłych, tylko dzieci, bo myślę, że wiesz, już wystarczająco ja robię prezent dla rodziny, z domem, z wyjazdem, a dzieci, żeby się cieszyły, że Mikołaj przyszedł.
A dla Asi już gotowy prezent?
Dla Asi, wiesz co, powolutku tam zbieram, co ona chce, bo ona ciągle tam ma ta labubu, <laughs> co ja naprawdę jak słyszałam to z jej ust, to mówię: jejku, nie wierzę, że moje dziecko to mówi. Pan koleżanka mi powiedziała, bo nie wiedziałam, co to jest to labubu. Ja mówię: oh my gosh, żeby moje dziecko tego nie chciała i ona, wiesz, to chce, Bo teraz została dwa, jedno od koleżanki na urodziny, drugie ode mnie i teraz te jeszcze trzy Labubu. Ja mówię, okej. I Lego, bardzo lubi składać Lego, wiesz, ona Lego składa tak naprawdę dla dzieci 9+. A ma całą w pokoiku taką wystawę tych Lego różnych, no i z babcią to robią. No i wiesz, to bardziej takie rzeczy, co wiesz, że wiem, że będzie kochała i będzie czas z tym, wiesz, spędzała. To Labubu, czy takie właśnie misie, co wiem, że ona lubi, ze sobą do szkoły bierze, czy jak wyjeżdża gdzieś z ojcem, to wtedy bierze. Takie rzeczy, wiesz, ja jej mówię, żeby listę zrobiła do Mikołaja i tam jak będzie grzeczna, no to może coś tam z tej listy dostanie, no.
Dostanie. Czyli pisze listy do Mikołaja.
Piszę, właśnie jak teraz wrócę do Stanów, już mam nadzieję, że już napisała, bo miała napisać listę do Świętego Mikołaja.